No gdzie wylazłem?
Po godzinach.
Przenieść się można z powrotem, nie? Hop, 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 hop.
Gdzie jesteś teraz? Gopcia?
Na początku jeszcze, wiesz, cofałam się, Ksesmina
Kurwa, nie trafiłem.
Kurde.
leczyłam. Trzeciego początek.
Dobra, próbujemy. To będzie nasz szonenkowy achievement.
Poczekaj, ja tam ten kamień wejdę.
Jestem po tym, po chillu. Widzę
Jay, to teraz tak, gdzie się idzie po ten?
Po status, gdzie się idzie?
Status trzecim.
No dobra, chyba widzę.
To jest golem, to jest ostatnie już, tak?
Chodź, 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 tu w dół. Ale nie tak.
No co ty nie powiesz, że nie tak?
Jak to fajnie wyglądało, ja mówię, ej gowcia tutaj w dół, nie, wleci.
Nemo, zrób mi stópkę. No nie!
Ale nie tak.
To ja odwaliłem. Ride the lightning i spadłem.
No. Nie ma statusu. Zrobimy sobie tutaj guild fotę u góry.
Jak się tam wchodzi?
Gdzie się tutaj ten? Gdzie jest tutaj?
Skrzyż na środku. Dzyndzel.
<laughs> Nie no.
To już koniec jest. Ja szukam co...
Można...
Jezu, coś do mnie strzela.
Można iść na drugą stronę.
Skakałem, wszedłem do portalu.
Nie, to cię tepie potem, jak skoczysz.
Dobra, cicho.
A, no, to tam masz bonus.
Dobra, jak już tutaj jestem tutaj. Gdzie ten status?
Chyba się popsułem.
Czekaj, jak wiem gdzie. Już idę tam do ciebie.
W którym, Kowcia, w którym status?
Trzeci.
Spodenki mi widać.
Trzeci?
Po tym spadzistym czymś zeskoczyłam. Przeskoczyłam przez dwa malutkie, wskakuję na korzeń.
To już dobrze.
Dwa, jeszcze jeden malutki. I tutaj ten,
Boss się zrespił, idziemy go zabić?
Ktoś zbiera jakieś klejnoty dla jubilera, bo mam tego trochę i
Chodźcie tego bossa zabić.
O matko.
Wypada mi cały czas.
Ta mi się zawinęła.